Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak rozwiązywać takie ciężkie równania. Ciężkość tego równania polega na tym, że nie możemy wyprowadzić x przed nawias, bo tutaj mamy dziewiątkę bez x i nie możemy zrobić delty, bo tu mamy x do trzeciej. W takich przypadkach szukamy takich liczb, żeby rozbić to na dwa nawiasy i mieć w obu nawiasach to samo. Czyli w tym przypadku z tych dwóch liczb możemy wyciągnąć x kwadrat, czyli mamy, że x kwadrat razy x plus 1 i tutaj możemy wyciągnąć minus 9 i tu będziemy mieli x plus 1. Czyli to mamy x plus 1 razy x kwadrat minus 9 równa się 0, czyli x plus 1. Ten nawias możemy rozdzielić na x minus 3 razy x plus 3. Czyli mamy, że x to się równa minus 1, albo x to się równa 3, albo x się równa minus 3.